Hello, hello, miłe mole, witam Was w kolejnym filmie na kanale Opowieści dziwnej treści. Tym razem będzie to tak zwany wrap up, czyli w moim wykonaniu po prostu przeczytawszy krótkie i nudne podsumowanie książek, które przeczytałam w ostatnim miesiącu. Tym razem wyjątkowo wiem, co przeczytałam, ponieważ zaczęłam prowadzić sobie ewidencję tychże przeczytanych tytułów, więc będę mogła sobie szybko, elegancko wszystko podsumować. Dajcie mi znać, co wy ciekawego przeczytaliście. Albo nudnego też może być. A więc pierwszą książką, którą przeczytałam w lutym, było Zwierciadło pęka w odłamku w stos, czyli kryminał Agaty Christie. I szczerze powiedziawszy, już nie bardzo pamiętam, o czym to było. Wydaje mi się, że występowała tam panna Marple. Była to moja pierwsza książka z tą starszą panią detektyw w roli głównej. No, nie zaczęło się zbyt dobrze, że ja już chyba wolę Poirota. Jakoś tak ten styl mi nie odpowiadał tej panny Marple, było tam tyle, co kot napłakał. A właściwie moim skromnym zdaniem, no nie wspominam tej książki jako jakiegoś szczególnego, szczególnie porywającego kryminału w wykonaniu Agaty. Inne wspominam lepiej. No przede wszystkim wiele z niego nie pamiętam, to już o czym świadczy. No inna sprawa, że ja rzadko cokolwiek pamiętam z przeczytanych książek, no ale i tak. Drugą przeczytaną książką była Srebrna Łania z Wisby, czyli drugi bodajże tom serii Pilipiuka Droga do Indaros, albo coś w tym stylu. Nie, Droga do Indaros to chyba był pierwszy tom, więc ja tu coś znowu mieszam. Ale no, no jakoś tam w każdym razie ta seria się nazywa, a chyba coś o... Mm, nie, szczerze nie mam pojęcia, nie mam pojęcia. <laughs> W każdym razie drugi tom był, o ile to chyba możliwe, jeszcze dziwniejszy od tomu pierwszego. Jak już mówiłam, to są bardzo, bardzo dziwne książki, naprawdę. To, co tam się dzieje, to, to, to przechodzi w sumie ludzkie pojęcie, jakieś, jakieś rzeczy po prostu z kosmosu, Tra- tak opisywane, jakby to było coś zwykłego, jakieś po prostu mordy zaraz obok jakichś, jakichś tych naukowych rozważań. Potem z kolei jakieś bagatelizowanie przeżyć psychicznych i, i, i ja nie, nie wiem, nie wiem, co to jest, to jest coś dziwnego, nie wiem, po co ja to czytam. Prawdopodobnie sięgnę też kiedyś po trzeci tom, chociaż na razie nie mam siły. Jak chcecie coś dziwnego przeczytać, co, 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 co namiesza we łbie trochę, to, to, to polecam się zapoznać. Trzecią książką przeczytaną przeze mnie było, a właściwie pobieżnie przeglądniętą, Sekretne życie kotów. Autorów niestety nie pamiętam, przykro mi, może będą w tej okładce, co wkleję. Mm, no właśnie spodziewałam się po tej książce czegoś innego. Miałam nadzieję, że będzie to głównie zbiór ciekawostek o kotach. Kojarzy mi się z tym takim programem, co leci w telewizji. No ale niestety głównie to było taka bardziej książka popularno-naukowa, tam opisy różnych gatunków kotów, że już potem to mnie tak znudziło i stwierdziłam, że dobra, w sumie mnie to nie interesuje, nie jestem jakimś pasjonatem, chciałam po prostu kilka ciekawostek o kotach i tyle. <laughs> Więc nie przeczytałam tego zbyt uważnie, ale jeśli ktoś jest jakimś fanatykiem kotów wszelkiej maści, no to, to pewnie go to zainteresuje, więc no, nie wypowiadam się.
Bo to nie było po prostu to, czego oczekiwałam i dla mnie było dosyć nudne. No, na końcu było parę ciekawostek, no to tyle, <laughs> najwyżej ostatnie dwie strony może mnie interesowały. Kolejną, bo ja znowu gadam nie wiem o czym, czwartą książką były Zabójcze maszyny Filipa Riva bodajże, mówię z pamięci. Taka seria moim zdaniem takie młodzieżowe science fiction albo coś w tym stylu. Dosyć nawet fajna, no powiem, że nie ma tam jakichś fajerwerków, czy nie wiadomo po prostu jak wykreowanych bohaterów albo porywających wydarzeń jakichś, jakichś, nie wiem, wciskających fotel, ale dosyć sympatycznie się to czyta. Są to krótkie książki, bo już przeczytałam też Złoto Drapieżcy, czyli drugi tom, od razu powiem, będę miała mniej do gadania później, e, więc tak, no są takie dosyć sympatyczne, przyjemne w odbiorze, można tak mm, dosyć płynnie je przeczytać, co ja właśnie lubię w książkach. Tak, się trochę oderwać, może odstresować od jakichś bardziej skomplikowanych fabuł. Nie są jakieś takie irytujące, bar- bardzo, nie są jakieś bardzo irytujące tymi bohaterami i, i wydarzeniami, chociaż w drugim tomie dosyć mnie irytowały zachowania, szczególnie głównego bohatera. Mm, więc, więc no, ale generalnie dosyć, e, dosyć dobrze je wspominam i będę pewnie czytać dalej. Nie powiedziałam w ogóle, o czym to jest. Ja nigdy nie mówię, o czym jest jakaś książka. Nie wiem, co jest ze mną nie tak. Może dlatego, że nie pamiętam. Ale gdyby ktoś nie wiedział, był taki film też, też Zabójcze maszyny, chociaż ja w sumie o nim niewiele, jeśli w ogóle cokolwiek wiedziałam, bądź słyszałam, jakoś tak gdzieś tam się y, przeszedł bez echa w moim przypadku. Chociaż ma naprawdę potencjał, moim zdaniem, ta fabuła na dobry film. Nie wiem, filmu nie oglądałam, nie wiem, czy jest dobry. Y, w każdym razie fabuła, bo wreszcie może niech się wysłowię. Fabuła opowiada o miastach jeżdżących, jakkolwiek to dziwnie nie brzmi. Miasta sobie jeżdżą po świecie i pożerają się nawzajem. Jedno miasto zjada drugie, bierze jego części, wchłania tak jakby w siebie. No i tak te miasta rywalizują ze sobą. Są miasta drapieżne, są miasta takie bardziej um, małe, które tam uciekają przed tymi większymi. No i głównym bohaterem jest Tom, który mieszka w Londynie, który jest jednym z większych miast w sumie, przynajmniej tak mi się wydaje. No i tam sobie w tym Londynie żyje, dosyć spokojnie jako historyk. No i w pewnym momencie jego życie generalnie, no co, zostaje przez pewien incydent zakłócone. Nie wiem, czy mogę to powiedzieć, ktoś uzna za spoiler, to niech se przewinie. Chociaż w sumie, co to za spoiler? No dobra, ja tam wszystko uznaję za spoiler. Przez pewne wydarzenie mm, jego życie zostaje właśnie... E, co? Ja się znowu, ja znowu straciłam wątek. E, diametralnie się zmienia. Zostaje razem z wrogą sobie dziewczyną poza tym miastem. W ogóle na, na tej, na suchej ziemi zostają wrzuceni z tego miasta i muszą sobie radzić jakoś, chociaż się nienawidzą oczywiście.
Więc tak, ten Londyn sobie gdzieś tam jedzie, oni zostają, szczególnie Tom, który jest nieprzystosowany do życia poza jeżdżącym miastem, w ogóle nie wie, jak ma sobie poradzić. I razem z Hester, czyli swoim wrogiem, można powiedzieć arcywrogiem, musi jakoś przetrwać i najlepiej, najlepiej wrócić do tego miasta w ogóle, które już sobie gdzieś tam pojechało. No i mają różne przygody. Ja oczywiście pewnie beznadziejnie to pisałam, bo nie umiem. No ale cóż, jak kogoś, jak kogoś zainteresowało, no to polecam przeczytać. Nie wiem, ile ja gadałam o tej książce, na pewno zbyt długo, więc może przejdę już do następnej, czyli Złodziejskiej Magii Trudi Canavan. Ja uwielbiam Trudi Canavan, więc muszę czytać wszystko, co tylko ona napisała. Chociaż akurat z, z cyklem, to jest, to jest cykl Prawo Milenium, czyli jej najnowszy, z tego co wiem, mm, seria. Dosyć sobie zrobię jakąś przerwę chyba, bo ja już nie wiem, czy, czy mi się przejadła Trudi Canavan, czy ta nowa seria jest jakaś taka, no po prostu nie... Książki Trudi zawsze moim zdaniem mają takie coś w sobie, że przyciągają czytelnika, że mimo nie ma w nich nawet nic takiego specjalnego, to jakieś są takie dla mnie interesujące i, i lubię bohaterów przede wszystkim, bo to jest dla mnie bardzo ważne, żeby lubić bohaterów w książce. Więc do jej bohaterów jakoś tam się zawsze chociaż trochę przywiązuję, jakąś taką sympatią nieuzasadnioną do końca do nich pałam. No i to jest taka moim zdaniem najmocniejsza strona jej książek w sumie, że tak właśnie nawet nie, nie tyle z jakimś zainteresowaniem wielkim się śledzi te wydarzenia, ale po prostu tak czuję, że te książki są takie moje, jeśli wiecie, o co chodzi. No i po prostu dosyć, dosyć fajnie się je czyta, dosyć fajnie się z nimi zapoznaje. A ta z, tych, z dotychczasowych przeczytanych, przeczytanych książek przeze mnie Trudi, to ta była taka, wydaje mi się, jakaś najsłabsza. Najsłabiej się zżyłam z bohaterami. Mamy tam dwa wątki z dwóch magicznych światów. Jedna chłopaka Tiena, czy jakkolwiek to się tam czyta. No i jego wątek był dla mnie taki mniej ciekawy. On tam jakby staje się osobą niepożądaną w takiej swojej szkole magii, z pewnych przyczyn musi uciekać. No i tak śledzimy jego losy. A druga to była Riel bodajże, no to ona była dla mnie trochę taka ciekawsza. Ona też tam ma różne perypetie, zostaje jakby, tam się zmaga z pewnymi zdolnościami magicznymi, które są niepożądane w jej, w jej świecie, oczywiście dla kobiet, bo mężczyźni mogą sobie być kapłanami, ale kobietom nie wolno. Więc ona musi się z tym zmagać i w pewnym momencie nam następują różne wydarzenia, no, że, że ma dużo nowych problemów. No to już ona mnie trochę bardziej interesowała niż ten Tien, ale i tak to nie było to, co do tej pory w książkach Trudi, więc no trochę się zawiodłam i na razie nie mam ochoty na następne książki z tej serii Millennium. Już i tak będę zaraz czytać, bo mam ją oczywiście na półce książek wypożyczonych.
Inną książkę Trudi z tego cyklu, nie wiem, co to jest za cykl właściwie, coś tam, Ostatnia z dzikich się w każdym razie nazywa. Pierwszym tomem była Kapłanka w bieli, no i dosyć dobrze wspominam ten pierwszy tom. Też oczywiście jest strasznie gruby, więc, ale nie wiem, czy po tej mini traumie, powiedzmy, <laughs> ze złodziejskiej magii będę miała siłę to czytać, ale no nie wiem, nie, nie nastawiam się źle, żeby nie było. Następną książką, bo nie wiem, czemu nagrywam to, jak mnie gardło boli, jeszcze gadam pięć godzin. Następną książką jest Zorza Polarna. Już teraz oczywiście autora nie pomnę, jakiś chyba Filip. Nie, ja się, ja się nie będę popisywać, będzie na okładce wpisane. W każdym razie, no tutaj też, ja już, ja już nie będę tłumaczyć po prostu, o czym jest książka, no bo ja, bo ja po prostu się na tym kompletnie nie znam. No książka jest o dziewczynce, która tam, nie wiem, dobra, nie będę tłumaczyć. Powiedziałam, że nie będę, więc nie będę, tak? Koniec dyskusji ze samą sobą. No więc no w sumie to taka książka mi się kojarząca z bardziej literaturą dziecięcą, chociaż nawet nie do końca tak po, po przeczytaniu, no bo jest dosyć przyzwoicie napisana, nie jakimś stylem infantylnym, ani albo coś takiego. Dosyć dobrze się ją czytało, no trochę czcionka była taka, mm, no nie wiem, dosyć zbita, powiedzmy, no mało światła na stronie, chociaż ja akurat nie należę do tych osób, które muszą mieć jakieś szerokie interlinie, żeby im się dobrze czytało, nawet wręcz przeciwnie, mam wrażenie, że im mniejsze literki czasem, to tym lepiej mi się czyta, byle tylko były dosyć wąskie kolumny tekstu, żeby można było tak dosyć szybko przez niego przelatywać, to wtedy ja jestem zadowolona. No w każdym razie, jeśli chodzi o samą książkę, to, to nie wiem w sumie, czy miałam ja wobec niej jakieś oczekiwania, no raczej niezbyt duże, no i może dlatego nawet dosyć mi się podobała. Była momentami trochę dłużąca się, szczególnie może przez styl tej czcionki, ale generalnie wydarzenia i świat były dosyć interesujące, ciekawe. No, postać głównej bohaterki Lyry też była w miarę spoko. No teoretycznie można powiedzieć, że dosyć sztampowa, ponieważ taka pyskata, buntowniczka i tak dalej. No ale nawet było w tym, mam wrażenie, coś, jakiś powiew świeżości, ponieważ jest dosyć młoda, mała, jakkolwiek zwał, tak zwał, ma jedenaście lat. No więc nie jest jednak taką typową jakąś rozwydrzoną nastolatką czy, czy, czy kimś w tym stylu. Ale jednak no jakiś, jakiś ten coś nowego było. W ogóle nie zdziwcie się, że ja jakieś bzdury gadam, bo totalnie nie wiem, co mam powiedzieć. <laughs> Nie wiem, po co nagrywam to, jak jestem chora. Jakbym normalnie nie miała nic do powiedzenia, to tym bardziej jak jestem chora, to mam już w ogóle ujemną ilość rzeczy do powiedzenia, więc tak kiedy się nagrywa, zabierać za nagrywanie filmu, jak się jest chorym, tak logiczne, typowe.
Ech, tak, więc może przejdziemy już do następnej książki, którą był Dywan z wkładką, tak, e, czyli popularna dosyć, wydaje mi się, komedia kryminalna. Autorki oczywiście, a Marty Kisiel, dobra, przypomniałam sobie autorkę, już sukces jest. Mm, dosyć wydaje mi się popularna, ponieważ widziałam ją w paru miejscach. Ogólnie Marta Kisiel jest, wydaje mi się, dosyć znana i kojarzona, chociaż ja nic wcześniej nie, jej nie czytałam. I ten dywan z, z wkładką gdzieś mi się tam przywijał jako taka jakaś zabawna powieść, komedia kryminalna i w ogóle książka typu na rozluźnienie, no i tak może do niej też podeszłam, chociaż oczywiście niepotrzebnie, <laughs> ponieważ jak ja do czegoś jakoś podchodzę, to zazwyczaj się rozczaruję albo no i tak to będzie inaczej niż ja sobie wyobrażam. Czy nie, nie żeby nie było, że ja miałam jakieś wielkie nadzieje, domyślałam się, że pewnie nie będzie dla mnie śmieszna, skoro wszystkich śmieszy. Oczywiście dla mnie rzeczy nieśmieszne są śmieszne, a śmieszne to już tak nie bardzo. <laughs> Więc no, nie wiem, na palcach jednej ręki może ze trzy razy coś tak się podśmiałam, a tak to jakby no widzę, że to może być śmieszne dla kogoś, ale mnie to osobiście nie śmieszy, a to humor i taka, mm, myślę, swoboda języka, taka swoboda myśli, refleksji poruszanych, taka mm, ten, wywoływanie w czytelniku jakiejś właśnie mm, poczucia, nie wiem, swojskości, czy dobrej znajomości tematu poprzez właśnie opisywanie takich zjawisk z życia codziennego i problemów też powiedzmy, jakoś tam adekwatnych i pokazanie ich śmieszności może właśnie tutaj być atutem, a no mnie to się bardzo nie dotyczy, więc w sumie się tak nudziłam podczas tej książki. Zakończenie też mnie jakoś nie porwało, nie wbiło w fotel. Nie wiem, czy mogę powiedzieć, że było rozczarowujące. No, no nie było to nic szczególnego <laughs> dla mnie. Bardziej bym wolała, żeby jakiś nie wiadomo jaki plot twist, no a tak to tak fajerwerków nie było, można powiedzieć, więc nie wiem, czy będę coś więcej czytać od tej autorki. Na razie mi się nie chce. No. A jak jesteście normalni, to pewnie was będzie śmieszyć, więc no, <laughs> zastanówcie się najpierw, czy jesteście normalni. Następną książką byłoby Złoto Drapieżcy, ale że jakoż już o niej powiedziałam, no to będzie to Matnia, czyli to jest thriller Przemysława, chyba Przemysława Piotrowskiego. No co, no thriller jak thriller, jeszcze polski, to sobie tak wzięłam z polecenia koleżanki. Yy, no i co? W sumie co ja mogę powiedzieć? No nie, nie było to najwyższych lotów moim zdaniem, ponieważ niestety ja niedomyślna się bardzo szybko <laughs> domyśliłam zakończenia. No i to już mi zepsuło wszystko, nawet mi się potem już nie chciało. Nie wiem, czy ja mogę zaliczyć tą książkę do przeczytanych, bo ja potem to już znowu swoją ulubioną metodą czytałam chyba z jakiegoś pierwsze zdania akapitu, czy tak przelatywałam, żeby sprawdzić, czy będę miała rację po prostu na tym końcu. No i tak, miałam rację. Więc no jak ktoś jest taki domyślny, niedomyślny, no jak ktoś czyta jakieś thrillery, to, to raczej nie polecam dla niego. Wydaje mi się, że nawet dla osoby niezaznajomionej z gatunkiem to już się staje dosyć oczywiste, o co tam chodzi.
Następną książką, już, już mi się Luna włącza powoli, ale nie, nie, nie tym razem. Moje gardło to już by chyba, nie wiem, co zrobiło z tego, jakbym Luną tutaj zaczęła gadać teraz. Następną książką są Drzwi, a Drzwi do szczęścia. A to może o tym nie będę jakoś szczególnie wspominać, bo to była taka książka typu psychologicznego, więc nie ma tutaj zbyt wiele do powiedzenia. No nie zmieniła mojego życia, no, no, no i tyle. <laughs> Jak chcecie jakieś takie motywacyjne teksty sobie poczytać, to, to proszę bardzo, ale no wątpię, żeby to przyniosło jakiś pożytek. Mm, no więc tak. Yy, aha, no, no i na końcu są dwa, tak, dwa kryminały. Jeden to Świadek oskarżenia. Właściwie to jest, to był zbiór opowiadań, czego oczywiście ja się dowiedziałam dopiero po wypożyczeniu książki Agaty Christie. Mm, no i co? No zbiór opowiadań jak zbiór opowiadań, no niektóre były lepsze, niektóre były gorsze. Generalnie <laughs> zawiodłam się, bo myślałam, że to będzie normalna powieść. Ale w sumie nie było tak źle, dosyć szybko ją przeczytałam. Jak ktoś lubi Christie, no to wiadomo, że pewnie niech se przeczyta, a jak nie, no to niekoniecznie <laughs> jest to dobry pomysł, bo takie opowiadanie to tak, tak, tak słabo. Lepiej sobie jakąś powieść przeczytać niż takie opowiadania, moim zdaniem. No i ostatni e, kryminał też to było Do trzech razy śmierć, czyli pierwsza część trylogii Rogozińskiego o Róży Krull, o pisarce. No w sumie sama tematyka jest ciekawa, ponieważ może znowu streszczę trochę książkę. Moim zdaniem opis w ogóle dużo zdradza, no ale to już inna sprawa. No, że pisarka przyjeżdża na taki jakby zjazd i tam ktoś morduje wobec, wobec, wobec jakich ja po prostu przyimków, że to nie jest przyimek w ogóle chyba. Ktoś morduje wedle scenariusza z jej książki, tak. No mniej więcej powiedzmy. I, i ona tym jakoś tą sprawę chce rozwiązać, no, no i takie są tam kryminalne zawirowania. Oczywiście ma być trochę też śmiesznie, no z tą śmiesznością to oczywiście różnie bywa moim zdaniem. No dosyć fajnie, lekko się czytało, nie, nie było jakoś źle, nie było też jakoś super. Taka książka po prostu tak chcę przeczytać, ja to chyba w jeden dzień przeczytałam, więc ja już po prostu poleciałam w tym miesiącu, dwanaście książek przeczytałam. Nie wiem jak, gdzie, kiedy i po co. No ale tak się jakoś złożyło, więc jak ktoś chce tak coś szybkiego na jeden wieczór poczytać, jeszcze się interesuje środowiskiem pisarskim, no to w sam raz będzie, myślę. No i tak, chyba zabrnęliśmy już do końca, bo ja naprawdę nie mam nic mądrego do powiedzenia, więc może następny film nagram, jak będę coś więcej miała. Tak chcę pogadać, bo nie mam z kim gadać o książkach, więc jeśli chcecie też z kimś pogadać, to tam coś mi napiszcie w komentarzu. Co ciekawego przeczytaliście, co nudnego, wiem, mówiłam to na początku, powtarzam się. W ogóle nie mam dykcji i no, i ten, gadam dwadzieścia minut w sumie, a tak o niczym, więc no. Więc trzymajcie się mole i pa do następnego filmu, podcastu właściwie. Być może głosem wiewiórek, typu Alwin i wiewiórki, ale to się jeszcze zastanowię, nie polecam tego, bo już w ogóle się nie będzie dało nic zrozumieć. Mm, no albo coś tam, co dziwnego mi przyjdzie jeszcze do głowy. Bajo!